Czy wiedziałeś, że niektóre drogi, po których dziś podróżujemy, powstały ponad dwa tysiące lat temu? Rzymskie trakty były kluczem do potęgi imperium, łącząc miasta, prowincje i kultury w jedno wielkie królestwo. Rzymianie nie tylko budowali drogi, oni tworzyli infrastrukturę, która wytrzymała próbę czasu. Warstwy kamieni, żwiru i piasku układane w precyzyjnym porządku sprawiły, że ich drogi były niezwykle trwałe. Ale to nie wszystko. Każda trasa miała strategiczne znaczenie. Dlaczego rzymskie drogi przetrwały tysiąclecia, podczas gdy współczesne często wymagają remontów po zaledwie kilku latach? To przykład, jak technologia z przeszłości może przewyższać dzisiejsze standardy. Drogi, które połączyły świat i przetrwały wieki. Symbol rzymskiej inżynierii i geniuszu. Czy starożytność wciąż nas przewyższa? Odkryj więcej sekretów historii. Podobała Ci się ta historia? Subskrybuj Sekrety Historii Opowieści, by odkrywać więcej takich fascynujących opowieści. Kliknij i dołącz do naszej podróży w czasie.